A witam Was znowu po paru dniach. Krajobraz się dosyć też mocno zmienił. Przypomniało mi się właśnie w chwilę przerwy, że mam kamerkę i może można by było coś nagrać. Widzicie, zacząłem zasypywać to, co pokazywałem ostatnio. Tak. E, odwodnienie od rynien. No i pojawiła się kanaliza. Niestety już w połowę zasypana. Tego, że to była szybko akcja, tata mi szybko tutaj pomógł, rozłożyliśmy. Wszędzie jest ładnie spadek ustawiony. Tu nie powinno być szarej rury, ale, ale tu jest, może być po prostu, o, w ten sposób. Wyprowadzone są do góry punkty. No i co? I teraz zasypuję. Tutaj przy podjeździe wpadłem na taki pomysł, żeby dać tą rurę karbowaną jeszcze w, w otulinie, że tak powiem, róży, rury ściekowej sto sześćdziesiąt. Zawsze to dodatkowe wzmocnienie. Jest też R M K pomieszana, cement z piaskiem, żeby, żeby to było twardsze. Tutaj mam profile U D i deski do ponabijania poziomu i prowadnic. Niektórzy tam robią różne, różne prowadnice. Ja sobie wymyśliłem, że powbijam paliki i, i do tego jak betonem się zaleje te paliki, nic nie będzie. W międzyczasie na działce woda się pojawiła. Tam jest studnia i, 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 i tymczasowe wyjście. No i co? I tak sobie tutaj działam. <clears throat> Coś chciałem powiedzieć. No i się zawiesiłem. A już wiem, już wiem. Chciałem jeszcze wam tylko powiedzieć, że ten, no, że tutaj piasek ładnie jest zawibrowany, ładnie siadło tyle, ile trzeba było. Nasypałem sobie piasku około sześć centymetrów więcej i rozgrabiłem. E, tam koparka troszeczkę bijała łyżką. Około sześć centymetrów więcej niż poziom, który chciałem, tak? No i po zagęszczeniu to wszystko tak ładnie sobie siadło. Prawie że do tego poziomu, gdzieniegdzie po, troszeczkę poniżej, ale już takich malutkich dołków to nie zostawiam. Średnia będzie taka, że jak w projekcie, także, także tak to będzie wyglądało. Garaż jest niżej. Mm. Na razie tego nie widać. A nie, no może trochę widać. No i, i co? I pomalutku.
Tu jest szara rura, ale hydraulik powiedział, że y, nic jej nie będzie. Obsypać piaskiem, zamulić wodą, konewka jest. Wodą troszeczkę piasku, podlać wodą, przysypać, udeptać i znowu. <clears throat> No mniej więcej dziury na, na rury były kopane na grubość trochę więcej niż szpadel. O, tutaj dobrze widać. I co? I, i tyle. No, trzeba teraz grabić, zasypywać. Tutaj na razie jeszcze zostawiam, bo tutaj będzie arot do prądu pociągnięty. No i chcę arota od razu, tak jak mam w projekcie, do granicy działki i do skrzynki będzie leciał. Ale chcę arota tylko w tym miejscu, bo kabel jest do ziemi, więc, więc można, kabel jest ziemny, więc można go wkopać. Ale tutaj arot mi bardzo umożliwi, ułatwi przeciśnięcie kabla, tak? Tak samo arot już jest zakopany do mm, sterowania furtki, bramy. Yy, I, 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 i co jeszcze? No i chyba by było to na tyle. No, jak będę robił już poziomowanie, to jeszcze coś tam powiem. Na razie aura się trochę zmieniła, tak? Już nadchodzi pierwsza, pierwsza yy, jakaś oznaka końca lata. No i ten koniec lata już ona tak naprawdę jest w tym momencie. No i co? I no nic, no jest trochę przyjemniej. Dzisiaj akurat nie ma wiatru, wczoraj wiało, jak robiliśmy tą kanalizę. Było słońce, ale wiało. Nie było to dosyć przyjemne. W każdym bądź razie pomalutku, pomalutku, sukcesywnie, weekendami, popołudniami do przodu. Da się. Zachęcam do, do budowy samemu, nawet jak ktoś nie, nie potrafi. Fakt faktem, że koszta mogą być jakieś tam narzędzia, ale dużo można wypożyczyć za gęszczarkę, można wypożyczyć już za pięćdziesiąt złotych za, za dobę. Jak się dobrze po, pokombinuje, po, poszuka, tak? <clears throat> Wiadomo, sieciowe firmy dużo więcej biorą, ale, ale można pokombinować i kogoś, kogoś po prostu firmę brukarską podpytać jakąkolwiek, czy nie pożyczyliby za jakąś drobną opłatą. Ludzie, ludzie są skorzy do pomocy, więc, więc yy, można po prostu gdzieś tam zagadać, tak? Mm. No i co? Resztę trzeba zakopać te, tego obwodowego odwodnienia od rynien. Ale to chyba przyjedzie koparka, bo tak czy siak koparka będzie musiała przystawić mi palety z solbetem. A, albo H D S, ale nie, raczej, raczej koparkę chyba wezmę, żeby to od razu to, to zasypała. Jeszcze jedna rura mi została w jednym narożniku, ciągle zapominam kupić trójnik do rur karbowanych. No i powiem wam szczerze, że no nie robiłem akurat tego jeszcze tak Od A do Z samemu i zastanawiam się, jak tutaj zakończyć. To znaczy chcę wejść w sto sześćdziesiąt tymi rurami i, i co? I później um, no i później do tego, do zbiornika na deszczówkę. Dobra, nie przynudzam. Idę sobie pograbić, pokopać. Dobra, mamy kolejny dzień. <laughs> Popołudnie. Widzicie, pada deszcz. I co? Pokażę Wam szybko, jak połączyć rurę drenarską z takimi kształtkami. Więc wygląda to tak. Są mufy, które można nasunąć na rurę drenarską i one bez problemu wchodzą w, w kształtki pomarańczowe i, i szare, tak? Także tak to, tak to wygląda. Ja sobie tutaj już jedno połączenie zrobiłem. Niestety mam szary, szary trójnik. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Mam kamerkę akurat na czapce. No, tutaj wchodzimy w sto sześćdziesiąt. Pokażę Wam jeszcze raz, o tu z tej perspektywy. O, tak to będzie wyglądało. I tam jeszcze będzie kawałek. No nie mam pomarańczowy kształtek, a to, to woda do studni, także do tej, do studni, do deszczówki, więc nic się nie powinno dziać. Dobra, idę to skręcać, składać i, i wrócę. Można powiedzieć zrobione. Wygląda to tak dokładnie. Lekko obsypane piaskiem, deszcz dalej zrobi swoją robotę. Deska wyciągnięta, żeby koparka mi nie zahaczyła tej rury. Tak. O. Tak to, tak to wygląda. Z tej, z tamtej i z tej rynny wejście tutaj i z tych dwóch rynien od razu przez trójnik do sto sześćdziesiątki. Zbiornik będzie tam. Tam. No, w międzyczasie to, co wczoraj Wam pokazywałem, wczoraj, wczoraj, no to tutaj są już zrobione te wszystkie linie.
Te prowadnice do betonu. Siatki trzeba jeszcze poukładać, ale to one, one są jeszcze nie przywiercone boków. Jeszcze w międzyczasie arota do kabla sobie puściłem. Tak. Tutaj kawałek nie chcę mieć zabetonowanego, bo jeszcze nie wiem, gdzie tutaj brodzik umieszczę w kotłowni. No i, i tak to mniej więcej wygląda. Udało się dorwać też koparkę, która wyrównała trochę teren, ten, tą <clears throat> rurę od spustów rynnowych zakopał. No ale to teraz zrobiło się więcej miejsca i tak to wygląda. Niestety wszystko pływa. Ja jeszcze przysypię troszkę te rury, a resztę też zrobi swoje. Także taki dwudniowy, krótki filmik. Muszę poprostować to zbrojenia pod słupy, bo niestety koparkowy zahaczył. No, więc tak to wygląda. Rura drenażowa bądź z dziurkami, bądź bez, kto tak tam chce. Ja mam bez dziurek, bo to są spusty od rynien, więc chcę, żeby było w miarę czysto. Dwie mufy, które się nakłada na rurę tą karbowaną, tak? O, to są też złączki za... Jeżeli chcecie przedłużyć rurę, to też to jest taka złączka, która przedłużyć pozwala rurę. I to wchodzi w te kanalizacyjne rurki bez problemu. Także tak to wygląda. Ja sobie wezmę to, jeszcze przysypię i ten. I też spadam. Także dzięki wielkie za chwilę uwagi. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania. No i co? I będziemy dalej kręcić, nie? <laughs> Pozdrawiam wszystkich, dziękuję. Cześć.